Siemano, witam was w nowym filmie na moim kanale. Dawno nie było odcinka ze służby mojej, a pewnie myślę, tak mi się wydaje, że dużo osób właśnie chce zobaczyć, jak moja służba przebiega na 4life, znaczy na Calm Story, nie na 4life. Więc dla was przygotowałem 8 takich małych urywków z mojej służby, takie w miarę ciekawe momenty, na pewno będzie fajny pościg z kolczatkami, te kolczatki to po prostu mi się udały normalnie picobello, więc muszę wam to pokazać, ale to potem. Na wstępie, jeśli wam się film spodoba, oczywiście łapka w górę, bardzo mnie zachęci do kolejnych materiałów, no i subskrypcja, bo do końca roku chcę wbić 5000, co nie jest dużym celem według mnie, a liczę na was, na waszą pomoc, że z wami uda się to zdobyć. Pierwsza sytuacja to jest taki mały pościg za skuterkiem. Nakazałem się temu graczowi zatrzymać, bo przekroczył prędkość, niestety ten zaczął uciekać, więc postanowiłem go ścigać. Doszło do tego, że wywalił się na jednych schodach, potem siedział na dachu, nie wiem w ogóle po co, ja czekałem aż zejdzie, no i w końcu zszedł z tego dachu. Z drugiej strony podjechał Sand King, który właśnie wziął go na dach, no i pościg zaczął się od nowa. Goniłem tego Sand Kinga aż do portu w San Fierro, tam są takie doki wojskowe. Jak wjechaliśmy na cały teren tych doków, no to na końcu udało mi się zablokować ich samochód. Niestety osoba zaczęła uciekać na piechotę, więc wszcząłem pościg pieszy. Niestety się potem nie udało, bo ja, głupi idiota, musiałem do niego celować, gdy był za daleko, a i tak do niego nie trafiałem, więc no niestety uciekł mi. Potem skończyłem pościg, zacząłem poszukiwania takie małe, podjechałem, stwierdziłem, pojadę po samochód jego, znaczy po motocykl, no i może tam będzie, nie? Okazało się, że wrócił po samochód, znaczy po swój motocykl, co było według mnie trochę głupie. To co zrobił, mógł chwilę poczekać, aż trochę czasu minie i dopiero po swój motocykl wrócić. Niestety wrócił, ja go zauważyłem i zacząłem go gonić. Nagle Saga się zatrzymał, nic nie robił, kazałem mu w ogóle się położyć na ziemię, on nic nie robił, więc postanowiłem go po prostu zakuć i zakończyć sprawę. Tak się zakończył właśnie pierwszy pościg. Druga sytuacja jest to w momencie, kiedy jadę sobie na The Strip i nagle gościu przede mną wyjeżdża pod prąd, nie? No to kurde, myślę sobie, gościu, co on odwala? No i włączyłem sygnałki i zacząłem za nim jechać, zatrzymałem go na mechaniku, no i normalnie gościu nie uciekał, bardzo dobrze, no bo według mnie trochę nie miałby szans w tym samochodzie. Sprawdziłem jego wszystkie dane, sprawdziłem go w systemie, czy nie jest poszukiwany. No i pod koniec całego zatrzymania jednak dałem upomnienie, no bo stwierdziłem, że to jest chyba nowy gracz. Coś tam sprawdzałem i stwierdziłem, że to jest nowy gracz, więc powiedziałem, nie będę mu dawał mandatu, nie będę go obciążał kosztami, po prostu mu powiem, żeby nie jeździł pod prąd, no bo wiecie, jeżdżenie pod prąd może się źle skończyć, no bo wiecie, nie chcecie chyba prawka i tak samo nie chcecie chyba kolizji z kimś innym. Następna interwencja jest to właśnie interwencja odnośnie pożaru. Zauważyłem, że właśnie obok spawnu jest pożar, a skoro nie miałem nic innego do roboty, to postanowiłem wezwać służby, czyli safty, żeby tutaj przyjechały i zgasiły ten pożar. Ja cały teren zabezpieczyłem, oczywiście przy spawnie, jak to przy spawnie zawsze się znalazł jakiś kurde gościu, który musiał odwalać.
No nic, takie życie na serwerach RPG, nic z tym nie można zrobić. Strażacy przyjechali, pięknie wszystko szybko zrobili. No i co? Ja usunąłem zabezpieczenie całe i zabrałem się z tamtego miejsca. Kolejny następny pościg. Okazało się, że osoba, która jest w środku, w pojeździe, który ścigamy, jest to osoba porwana. Dostaliśmy zgłoszenie o porwanej osobie w samochodzie. Nie pamiętam dokładnie, co to było za zgłoszenie, ale właśnie taki był powód ścigania tamtej osoby. Zaczęliśmy pościg za właśnie takim czarnym premierem. No, uciekał nawet sporą część mapy, ale oczywiście po dłuższym pościgu, jak zwykle, bo policja jest najlepsza. Tak. Po kilku nieudanych blokadach, oczywiście w końcu udało się go zatrzymać. No to niestety była nieuwaga Bennetta, zaczął coś pisać, nagle się zatrzymał. No to oczywiście my, szybka decyzja, zablokowaliśmy go z dwóch stron, czyli tak zwana zastawka. No i udało się właśnie złapać tą osobę. Oczywiście ona potem uciekała na piechotę, dało się ją złapać. No i potem się tłumaczyła, że mieliśmy farta, bo zaczęła coś pisać, no i dlatego ją złapaliśmy. Okazało się, że osoba porwana jest zakneblowana, więc ją w ogóle rozcięliśmy wszystkie węzy, odkneblowaliśmy ją, jeśli tak to mogę nazwać. Zapytałem się, czy chce pan pojechać na komendę i złożyć zeznania. Matt Claudek powiedział, że nie chce, no to spoko, ja nie zmuszam i wypuściłem go wolno. I tak się w sumie zakończył pościg. Teraz robi się ciekawie, bo dostaliśmy wyzwanie o strzelaninie. No w takim przypadku no to szybko się musimy pojawić na miejscu. Oczywiście pojechałem szybko na Queens, znaczy na Kings, to są sweepery tam. No i oczywiście z drugą jednostką, która właśnie podjęła to wezwanie, podjechaliśmy na miejsce docelowe, gdzie było składane w ogóle to zgłoszenie. Sprawdziliśmy tutaj całą okolicę, niestety, znaczy niestety, stety, i to dobrze, nie znaleźliśmy żadnej podejrzanej osoby. Były tam jakieś dwa sweepery, które się zdarzały i mieliśmy właśnie takie przypuszczenie, że te dwa sweepery właśnie zgłosiły takie fałszywe zgłoszenie, no i jednak potem znowu takie zgłoszenie się pojawiło, pojechaliśmy znowu w to miejsce, niestety tam nikogo nie było, no i stwierdziliśmy, że nic to nie ma sensu takie jeżdżenie, więc odpuściliśmy sobie już i tak się właśnie zakończyła ten moment. No, nawet spoko, że takie ludzie coś robią, nawet takie fałszywe zgłoszenia, no bo jednak to jest coś ciekawego, strzelanina, może jakieś RP się zrobi, więc fajnie, że takie coś się stało. Lecimy do kolejnej ciekawostki. Nie ciekawostki, tylko sytuacji, a teraz jest to ciekawa sytuacja. Na kanałach frakcyjnych TeamSpeak dostaliśmy zgłoszenie o pościgu, więc oczywiście dołączyłem się do pościgu, bo jestem chętny na takie rzeczy. No i zaczął się pościg. Trwał on dosyć spory czas, więc Potem jak wjechaliśmy sobie do SF i tak sobie krążyliśmy w tym SF, stwierdziłem, że lepiej się odłączyć i będę stawiał kolczatki. Na szczęście potem pojechali autostradą, gdzie udało mi się te kolczatki postawić. W sumie zobaczcie, jak to sami wyszło, bo naprawdę no to było kurde piękne, nie? Takich kolczatek to widziałem je tylko w filmikach na YouTubie Police Activity, <laughs> bo chyba na mojej służbie na Calm Story chyba jeszcze żadnych takich kolczatek nie zrobiłem. Oczywiście po kolczatkach udało się tą osobę złapać, zaczęła uciekać na piechotę jak zwykle, no ale potem się udało ją złapać na szczęście i tak się właśnie skończył ten pościg. O dziwa, ta osoba, która uciekła z samochodu, przebiegła nawet spory dystans, więc musiałem jeszcze szybko podjechać samochodem, żeby go zatrzymać. No niestety potrąciłem go, wybiegł mi pod koła, no to co mogę zrobić? Znów kolejny pościg, tym razem jest to pościg taki trochę inny, no bo tak, adepci zatrzymali jedną osobę, ta się zatrzymała, niestety potem zaczęła uciekać. Ja byłem w pobliżu, więc w sumie zacząłem pościg za tą osobą. Jechaliśmy dłuższy czas, jechaliśmy, jechaliśmy, aż w końcu osoba popełniła błąd. Wywaliła się na plecy, jak zwykle, jak każda osoba musi na piechotę uciekać. Ona wie, kurde, że na piechotę ona nie ucieknie, no chyba że miałaby podwózkę inną. No i oczywiście, jak to zawsze bywa, złapałem tą osobę, no i potem zawiozłem ją do więzienia. To już jest koniec, to już jest ostatnia taka akcja RP, znaczy ostatni urywek w tym filmie. Robiłem sobie służbę, taką mniej więcej 23:30, stwierdziłem sobie, wejdę sobie na godzinę, bo może coś się fajnego stanie. No i okazała się fajna akcja RP. Podjechałem sobie do Blueberry, takie tam jedno złomowisko jest, czy to złomowisko, nie wiem w sumie, podjechałem tam po prostu, no i wjechałem, zapytałem się o taki adres, wymyśliłem sobie adres, napisałem do Staśka, czy to jest ten właśnie adres w Blueberry, on odpowiedział, że tak. Napisałem mu, a raczej powiedziałem w sumie, że w tym miejscu mam zgłoszenie, że tutaj właśnie są sprzedawane części skradzionych samochodów, no i czy mógłbym tutaj obejrzeć okolice na tej posesji. On odpowiedział oczywiście, że mogę. No i potem, po jakimś krótkim czasie, postanowiłem, że zainteresuję się taką tampą. Zapytałem się go o dokumenty, nie miał tych dokumentów. No dobra, spoko, dokumenty można zgubić, wszystko <laughs> można zgubić. Zapytałem się, czy ma jakieś dane osobiste, zapytałem się go o imię, nazwisko, no podał tylko imię, Stasiek, nie chciał podać nazwiska, no to pytałem go kilka razy. Po dłuższej takiej rozmowie, czy da nazwisko, on mówi ciągle nie, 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 on zaczął uciekać. No, pojechał trochę skuterkiem, potem przesiadł się w Rangera, to był chyba Ranger, jeśli dobrze widziałem. Tym Rangerem zajechał aż do Las Barnacas, to jest takie miasteczko na pustyni obok Fort Carson. No i tam wjechał na niestety zamkniętą posesję organizacji, zablokowałem mu wjazd, no i potem zaczął uciekać na piechotę. Zabrałem go na najbliższą komendę, Jest ona, to jest nowa w ogóle komenda, no to nie jest ogólnie komenda taka, wiecie, taka typowa komenda, tylko to jest ogólnie antyterrorystyczna taka jednostka. Tam w sumie jak wejdziecie w blip, to macie to wszystko napisane. Tam go rozkułem, zapytałem się go jeszcze raz o nazwisko, tym razem powiedział nazwisko, poszedłem szybko do pojazdu, oczywiście zamknąłem drzwi od pomieszczenia, gdzie on był.
No i sprawdziłem w komputerze, czy naprawdę Tampa należy do niego. No i sprawdziłem, Tampa należała do niego i to rzeczywiście zrobiłem w komputerze pokładowym, bo takie coś możemy robić. Potem powiedziałem, wróciłem do niego, powiedziałem, że faktycznie ten samochód należy do niego, ale jednak zostaną wyciągnięte konsekwencje, no bo jednak uciekał przed policją, więc będzie za to skazany. Pojechaliśmy na główną komendę do aresztu, no i na tym się akcja RP skończyła, no potem już nie mielibyśmy jak robić akcji RP, niestety nie ma sądu na Calm Story, a szkoda, sąd by się przydał do jakichś właśnie fajnych akcji RP. No, na tym się skończyła akcja RP. I to właśnie było te 8 kawałków. Myślę, że to się wam spodobało, bo dawno nie było właśnie takiego filmu z akcji RP, znaczy ogólnie z mojej służby na SAPD, więc pamiętajcie, jak się film wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, subskrypcja bardzo ważna, bo do końca tego miesiąca, znaczy do końca tego roku, taki mały cel, chcę wbić 5000, co chyba jest takim dosyć dobrym celem, bo mam nadzieję, że z wami się uda, a wierzę w was. Dodam jeszcze, że ten film był nagrywany na zapas, więc teraz jakby ten film, gdzie teraz jest i poprzedni film też z Calm Story, z nowej pracy, one są jak nie mam mnie w domu, dopiero wracam tak mniej więcej w niedzielę, więc potem już będą normalnie streamy. No, ale takie właśnie dwa filmy wam nagrałem. Jeśli chcecie więcej w ogóle ze służby filmów, no to piszcie, bo ja takie chętnie zrobię. A tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się i po prostu do zobaczyska, elo.